Come from the west side.
Nowe nawyki, które mają budować naszą doskonałość, przybliżać nas do celu poprzez masteryzację drogi. Te nawyki pojawią się w miejsce starych nawyków. Ale żeby mieć świadomość, co ty chcesz wymienić, trzeba ustalić postawę na wejściu. Trzeba zastanowić się nad tym, kim jesteś, gdzie jesteś, dokąd chcesz iść. Takie podstawowe pytania. Wydaje ci się, że wiesz na ten temat już wszystko, że jakby cię docisnąć, to sensownie odpowiesz. W rzeczywistości wiele rzeczy jest nie tyle, że nieuświadomionych, ale po prostu tego nie ma. Tego nie ma w tobie, ponieważ nowy sposób wychowania, to wszystko, co słyszymy, to wszystko, co teraz nastąpiło, faworyzuje wygodę, faworyzuje lenistwo tak naprawdę, żeby tak poszło to łatwo. Nigdy w życiu tak nie było, żeby taka wygoda, żeby takie lenistwo, żeby takie nawet duchowe nic nie robienie, żeby to przyniosło jakąś korzyść tobie czy komukolwiek, bo twoja postawa i twoja obecność na tym świecie ma jakiś cel, ma jakieś uzasadnienie. To nie tylko chodzi o zlepek genów, który tutaj się dostał, ale tu chodzi o to, co zostawisz poprzez siebie, no poprzez to, że zrobisz dobrze coś ze sobą. W obecnej dobie tego, że ma ci być tak wygodnie, ma ci być tak lekko, jak się coś pojawia takiego niepokojącego, to nawet mistrz duchowy ci mówi natychmiast uciekaj, nie goń, nie goń, nie goń tej złej myśli, nie, nie pozwól, nie dopuszczaj, nie, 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 nie możesz, ty masz być na tak. Tak naprawdę dzisiaj może zawrócę ci kijem w głowie, bo wszystko jest okej. Również jak jest na nie, może nawet bardziej. Ja ci opowiem taką rzecz. Rodziców, rodziny nie wybierasz sobie, ale bezwzględnie możesz sobie wy- wybrać mentora. W początkowej drodze do zmiany każdego nawyku warto mieć mentora, dlatego że możesz pewnych rzeczy nie zauważyć sama, możesz na coś nie zwrócić uwagi. I, i ta faza uczenia się jest niesłychanie ważna i jest bardzo przyspieszona, jeżeli wybierzesz jakiegoś mentora. I teraz dzieje się tak, że Ludzie wybierają jakiegoś mentora bardzo często, bo to jest też jakaś forma taka modna obecnie, mentor. I masz tego mentora i w pewnym momencie ludzie ci, i to również mówią guru zen, to również mówią ludzie, którzy na drodze duchowej doszli bardzo daleko, mają swoich uczniów. Mówią, że w pewnym momencie uczeń jakby zaskakuje, czyli zaczyna rezonować z czymś. W tym momencie się zatrzymuje, ponieważ robi się wygodnie. Ta cała droga, poszukiwanie robi się wygodnie, czyli nie dochodzi już do tego momentu, żeby tę wiedzę zacząć używać, żeby ją sprawdzić, żeby ją skonfrontować i w końcu, żeby samemu zacząć się nią dzielić. To jest właściwie taka naj, największa bolączka, w ogóle to mogło zagrozić całemu ruchowi zen, ponieważ w tym kulcie nierobienia, w tym kulcie zastopowania doszło do pewnej formy stagnacji, że najfajniejsze było, żeby nic nie robić. Żeby wtedy takie nic nie robienie nie groziło, prawda, żadnym karmicznym długiem i tak dalej. Joga początkowo wywodziła się z tego nurtu. To było bardzo groźne dla tej całej kultury. To było odrzucenie cierpienia. Ja nie mówię, że cierpienie to jest najlepsza droga do osiągania czegokolwiek, ale mówię, żeby się tego cierpienia po drodze nie bać, żeby go, żeby go nie chować, nie ukrywać, nie, nie zadręczać się dodatkowo, że ty jak jesteś jeszcze taka przystopowana, że ty cierpisz. Cierpimy. Brak cierpienia to jest przebudzenie. Brak cierpienia. Ale uciekanie przed bólem, uciekanie przed życiem, tak naprawdę to cię nie cieszy. Zobacz, im więcej wysiłku w coś włożysz, tym większa radość. Cele, duże, wy-, wysokie cele. Owszem, każdy sportowiec jadący na olimpiadę ma jakiś cel. Ten sam cel, wygrać, zdobyć złoto i tak dalej, ale, a wygrywa tylko jeden. Było dużo wizualizacji, różnych działań takich przybliżających ten cel, ale tak naprawdę chodzi o Te wszystkie czynności, te procesy, które się wykonuje najlepiej jak tylko możesz, to efekt zawsze będzie pozytywny. Zawsze. I im wyższy był ten cel, tym efekt będzie pozytywniejszy, nawet jak tego celu nie osiągniesz. Bo przygotowania do tego, żeby zostać mistrzem olimpijskim, są bardziej skomplikowane, wymagają większego nakładu pracy, zastanowienia, obmyślenia i tak dalej, niż do zostania, nie wiem, jakimś bieg przełajowy wokół wsi czy coś takiego. Co też jest okej, ale taki cel, żeby sobie stawiać, to, to, to się po prostu robi lewą nogą do lusterka, takie rzeczy dla przyjemności, dla dotlenienia komórek. Czyli te nawyki, co masz zrobić, co się radzi, co bardzo chętnie podchwycisz, bo jak ci się poradzi, malutki nawyczek, zrób minimalnie, zrób jeden kroczek. No nie wiem, jak, jak masz jeden roczek, to możesz zrobić jeden kroczek, bo zdążysz wtedy z tą sumą tych kroczków osiągnąć coś koło pięćdziesiątki. Ale jeżeli masz trzydzieści pięć lat, czterdzieści pięć lat, pięćdziesiąt lat i ty chcesz robić coś małymi kroczkami, bo się zmęczysz, bo nie lubisz, bo mówią, że to jest, to ma być lekko, to ma być łatwo, żeby cokolwiek przychodziło automatycznie, lekko, bez zastanowienia. Jest ta teoria dziesięciu tysięcy powtórzeń, dziesięciu tysięcy powtórzeń. Nie wiem, na ile jest to prawdziwe, nie wiem, na ile się to sprawdziło. Podobno uderzanie główką w piłkę dziesięć tysięcy razy daje mistrzowskie możliwości, bo tu chodzi o to, że w sytuacji stresowej, wtedy, kiedy ci będzie najbardziej potrzebny dany nawyk, to on musi być nawykowy właśnie, dana czynność, prawda? Że jeżeli jest właśnie już ten mecz, właśnie rozmawiasz, jest rozmowa o pracę, właśnie rozkminiasz sytuację jakąś biznesową, albo łapiesz jakiegoś faceta, męża, szukasz, działasz, nic się nie zadzieje samo. Nie, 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 nie. To tylko w bajkach się pojawia książę na, na białym koniu. Tutaj tak naprawdę nie walczyć, bo to nie chodzi o walkę, tylko na drodze, jak jesteś na, na tej drodze doskonalenia, czyli pozbywania się nawyków, które odbierają ci doskonałość, a przyswajania sobie nawyki, które skracają ci dystans, że masz większą szansę, przybliżasz się do doskonałości, po drodze Wyłapujesz wszystko, wszystko, co czeka na ciebie na tej twojej linii życia. Jeżeli idziesz to i robisz i widzisz, że ciągle jest coś nie tak, jest jeszcze tu kwestia szczęścia, po prostu taka dosyć pechowa linia życia, spotykanie ludzi, którzy cię ściągają w dół. To działa na nasze emocje, coś takiego. Przecież za każdym razem mówimy, że te wysokie, te podobne wibracje się przyciągają, więc jeżeli ty ciągle przyciągasz ludzi niskowibracyjnych, to przy czym cierpienie nie jest niską wibracją. Oczywiście nadmiar takiego cierpienia, kiedy ktoś ci, cię obciąża. Cierpienie nie jest, wstyd to jest najniższa wibracja. Poczucie gorszości. Mali ludzie, którzy mają silne poczucie mniejszości, oni mają skłonności do tego, żeby cię tak ściągnąć, żeby cię spłaszczyć, żeby cię zagarnąć do siebie. I, i wtedy trzeba podjąć decyzję o swoim wzmocnieniu. Wystarczy, że się wzmocnisz wibracyjnie i już to się rozejdzie. Albo on się podniesie przy tobie, albo po prostu jakiś będzie, jakaś będzie sytuacja na tej drodze życia, że ta osoba, nie wiem, wyjdzie za mąż, coś, coś, coś takiego. To nie, że jej się stanie krzywda, nie, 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 żebyś nie, nie, tak do tego nie podchodziła, bo po prostu ona zniknie, bo będzie czuła ogromny dyskomfort przy tobie, ogromny dyskomfort. Ale zanim ty się wzmocnisz, to zwykle bywa tak, że to ty zaczynasz tak myśleć, zaczynasz wątpić, zaczynasz się zniżać. No po prostu te wszystkie narzucone rzeczy, właśnie te duchowe, że ty nie możesz porównać, że ty nie możesz powiedzieć. No przecież to jest, jak ty możesz to ocenić? To jest tylko kwestia słów. Wolno ci, nie wolno ci osądzać, wolno ci ocenić. No, to są słowa, to są słowa. Wszystko zależy od tego, jak do tego podejdziesz. Wybierasz nawyki, które chcesz wprowadzić. Chcesz mieć nawyk codziennego biegania, codziennego nawadniania się, cztery szklanki, nawyk codziennego czytania, nawyk zdecydowanie mniej oddawania się telewizji. No to są takie proste, nie ma co pisać o tym książek, no proste rzeczy. Jak nie lubisz biegać, ale musisz biegać, to nawykowo ubieraj buty do biegania. Automatycznie gdzieś pobiegniesz. Nawykowo rozkładaj te cztery szklanki już wieczorem sobie przygotowuj. Rano wstaniesz, wypijesz. No po prostu takie zwykłe rzeczy. Nie ma co tutaj na ten temat pisać rozpraw naukowych. Najważniejszą rzeczą, jaką teraz To jest nie określać się tak, nie, ciągle się nie karać, a z drugiej strony nie traktować siebie z taką przesadą chodzenie jak koło śmierdzącego jaja. Tutaj z jednej strony nikt siebie nie kocha i to jest ten problem ludzkości, że wszyscy mają do siebie cały czas ochrzan w głowie, a z drugiej strony tego nie mogę, tam nie zrobię, tu nie mogę, no nie, nie, nikt dzisiaj nie cierpi. Wszyscy cierpią. Wszyscy cierpią. Dlatego, że są słabi. Jeżeli nie dopuścisz cierpienia, nie będziesz mogła wiedzieć, jak się wzmacniać. Po prostu nie da się cierpienia ukrywać. Nie da się go cały czas gdzieś upychać. Nie da się go spłaszczać psychotropem tego wszystkiego. Wszyscy cierpimy w którymś momencie. I nawyk podstawowy, jaki dzisiaj na rozpoczęcie tego całego kursu, to jest nawyk wyjścia naprzeciw cierpieniu, nie wystraszenia się go i oswojenia, zgodzenia się i odsunięcia. Po prostu, aha, to jest cierpienie. Dobrze, przecież zobaczcie, Atisha bodajże, pięknie o nim Osho napisał w Księdze Mądrości, że dróg do oświecenia jest wiele, ale jedna prowadzi absolutnie przez cierpienie, przez czyjeś, prawda, czyjeś. Bo jeżeli taki oświecony, on już nie cierpi. Ale nawet jak odsuniemy te sprawy sensu stricte duchowe, jesteśmy tutaj w Europie, wcale nie wschodniej, środkowej, jesteśmy w Europie Środkowej. I tutaj nie ma, ten kult cierpienia kiedyś był w Polsce, bo to nie chodzi o to, że to ma być kult. Jesteśmy we współczesnym świecie obdarci z możliwości smutku i cierpienia. Pozwól sobie, to ono zniknie. Jest nawet takie ćwiczenie, że każdego dnia, jak masz takie skłonności melancholijne, pozwól sobie dziesięć minut, teraz będę bardzo się dołował myślami. Nie będziesz, te myśli, ego nie, nie, znowu ci nie pozwoli tym razem myśleć negatywnie. Ja nie mówię, że to jest cierpienie, jakiś taki ból nawet fizyczny, ale nawet jakby. Ja mówię o tym cierpieniu, że boisz się, że się boisz o swoje dzieci, że boisz się lekarza, że boisz się, co to będzie, czy ci wystarczy, że boisz się podjąć decyzji, żeby nie stracić, że boisz się podjąć decyzji, żeby nie umoczyć, To wszystko jest związane z jakimś tam formą cierpienia. Strach jest cierpieniem. Depresja, głęboki smutek to jest cierpienie. Co druga osoba, jak nie ma depresji, to ma strach. I nie dość, że to się dzieje, bo i tak się dzieje, to jeszcze mają do siebie okropne pretensje, bo na Instagramie i na TikToku widać ludzi bez cierpienia. Widać roześmiane, wyfiltrowane osoby, cały czas tańczące, świrujące, yy, niezwykle szczęśliwe. Nie ma to nic wspólnego z prawdą. To jest mydlenie oczu, to jest przedstawienie świata, który do niczego nie prowadzi. To nie znaczy, że ty masz chodzić z tymi ranami, pokazywać i obnosić się. Nie, tylko masz podejść do tego na luzie, ale nie głęboko na luzie, tylko na zewnątrz, płytko na luzie. A wewnętrznie trzeba się rozprawić z tym. Trzeba się pochylić nad sobą, trzeba poszukać rozwiązania. Jeżeli flaszka ci szkodzi co wieczór, ale ona cię spłaszcza, te, te, to cierpienie, spłaszcza ten ból istnienia, ten strach przed śmiercią, strach przed kasą, strach przed tym wszystkim, to wtedy trzeba się w sobie zanurzyć i porozmawiać, zobaczyć, co tam się dzieje, zacząć porządkować. Aha, oczyścimy jelita, zrobimy tu, zrobimy tu. Idziemy, kolejne czakry, patrzymy, co słychać tutaj, czakra życia. Czy, czy potrafimy krzyknąć, czy masz energię, czakra tarczycy. Ten przyjrzeć się. Aha, a kiedy ja będę tu? Kiedy, ja to, kiedy to się otworzy? To się otworzy. To się otworzy. To będzie nawyk, ale, ale musisz iść. Ta, ta niska czakra, pieniądze, seks, czerwono, czerwono. Tam się boimy, ale tam jest zawsze energia. Zawsze, zawsze. Pieniądze, które wzbudzają takie, no możemy o tym rozmawiać, no ale... I nagle wychodzi taki mm, guru i, i ty z nim idziesz, z nim nawiązujesz kontakt, szukasz tego porozumienia, żeby się tam zatrzymać, bo on musi zrobić ten wstęp. Pieniądze to jest to i to i to, żeby się... Po co to? Jest jak jest. Pieniądze to jest radość, pieniądze to są cierpienie, pieniądze się robi, pieniądze się traci, pieniądze, pieniądze, pieniądze. Nic takiego, nic takiego. Nie ma żadnego nadbudowy. Po co to robić?
A więc idziesz z tej czakry, tam jest dużo energii, tam jest skumulowana energia, zawsze, zawsze. Tam jest nisko, bo jest nisko i sobie używasz tej energii. Przepraszam bardzo, czy mogę sobie pożyczyć tej energii, tej strachu, tej, tego wszystkiego, czy ja się będę podobać, czy mi się uda, czy jak ja mam penisa, to czy ja podołam, czy ona będzie zadowolona, czy, czy on ci ode mnie nie odejdzie. Tam wszystko siedzi, dużo energii. Pożyczasz. I zaczynasz iść w górę. Tutaj jest pomarańczowo, pod pępkiem. Zaczynasz biegać, bo czujesz, że przy bieganiu poruszasz tą czakrę, zaczynasz ją jakby masować. Powstaje jakaś energia, jakaś taka, taka kula oczyszczająca cię. Nawyk nie dla samego nawyku, nie po to, żeby w tym czasie nie dłubać w nosie, czy nie leżeć na, przed Netflixem, tylko to jest poprzez to cierpienie osiągasz wyżej, osiągasz tą doskonałość w jakiś tam sposób. Potem idziesz jeszcze wyżej. Splot słoneczny. O! Potem idziesz wyżej, jest serce. Serce. Czy to znaczy, że masz być mięczakiem? Czy to znaczy, że ty masz sobie na wszystko pozwalać, mówić to nie, tu nie. Orka, ale taka orka uświadomiona, taka orka z orania. Po prostu pracujesz nad tym materiałem, żeby był coraz bardziej doskonały, żeby ten jedwab surowy, żeby to wszystko było takie cudowne, bo jest, bo to jest założenia, to jest to wyzwanie. Idziesz dalej. Nie, nie dlatego, żeby się tak będę kochać, będę... Kto ludzie... Za dużo o tym myślenia, za mało robienia, za, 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 za mało robienia. Jak się kochasz naprawdę, to będziesz biegać, to będziesz pić cztery szklanki, to będziesz jeść odpowiednio. Nie zrobisz tego sobie, temu fajnemu ciału. Nie będziesz, po prostu. To wszystko gdzieś jest okupione jakimś cierpieniem. Musisz wstać rano. I to dobrze jest, kiedy się nie jarasz przez to, że patrzysz na innych, którzy nic nie robią. Nie, to nie jest dobre. Bo to, bo to cię zapętli w jakieś takie, w taką, w taką gierkę. Nie. Odsuń się od tych rzeczy. Po prostu. Jest, znój, działasz. To samo w biznesie. To nie znaczy, że, że, że ty masz lecieć głową do przodu i popełniać błędy i potem się z nich cieszyć. Nie, prawdziwy biznes polega na tym, że pozwalasz sobie popełniać błędy, ale wcześniej jest to bardzo dobrze przemyślane. Liczysz się z tym i zastanawiasz się, co będzie, kiedy się nie uda, a wielokrotnie się nie udaje. Czyli jednak minimalizujesz to ryzyko, a nie jesteś jak wariat. Idziesz dalej, idziesz wyżej. Czakra błękitna, jesteś tutaj, jesteś.
Nie, nie zajmujesz się jakimś omawianiem ludzi. Nie zajmujesz się, bo to ci tutaj siądzie. Dlatego kobiety, które kochają właśnie plotkowanie, mamy te, mamy te takie ciągłe, a ona, a on, a co, a co. I, i dlatego nasze tarczyce spowalniają. Mamy największy problem z tarczycami, o wiele większy niż mężczyźni. Idziesz dalej i tutaj, i tu, i tu, stąd, tu jest już, tu możesz wszystko. Jeżeli dojdziesz i zaczniesz używać tej energii i ona się tu pojawi, pojawi się ten promień, który wyślesz i odbierzesz, zacznie się już bardzo dobrze dziać. To, nie, to oczywiście po drodze mogą się dziać dziwne rzeczy i ludzie uparcie, widać, że to jest droga jakaś pecha jakiegoś, nie dzieją, ciężko pracujesz, nie ma efektu i tak dalej. I, i ludzie uparcie idą tą drogą, ponieważ jest to strefa komfortu w danym momencie. Strefa komfortu, prze, kurde flak, cudownie. Przeskakujesz, świadomie widzisz, ta droga nie prowadzi do, ni- do niczego. Ten mąż alkoholik musi odpaść. Koniec. Idziesz na inną drogę życia. Wybierasz ją świadomie. To jest właśnie to ruszenie ze skrzyżowania. To jest zeskoczenie też z tej drogi, którą idziesz. I na nową drogę. Jeżeli zaczniesz to trenować i trenować i trenować, stanie się nawykowe. Nie będziesz w ogóle myślała nad tym, że trzeba pobiec, że to, to wszystko zrobisz. Będziesz mogła się oddać naprawdę rzeczom, które gwarantuję ci, zaskoczą cię maksymalnie. Zaskoczą cię, nie będziesz się tego spodziewała. Bez żadnych wizualizacji, bez żadnych nagle cele się będą pojawiać, abstrakcyjne. Takie cele, że nawet ci się do głowy nie przyszło, żeby o czymś takim myśleć. Pomimo tego, że nie myślisz, a osiągasz. Ale po prostu musisz się wykazać taką odwagą. No i na dzisiaj tym, tym kończymy. A tutaj ta czakra, czacha dymi, no tu już jest po prostu, tutaj już jest. Nie ma co się tak spieszyć tam. To jest bardzo potężny, wysoki cel, ale żadne ayahuaski, żadne bzdury, żadne martwić tam szyszynkę. Szyszynka można, nie powinna być zwapniona. Mam koleżankę, która ma rezonans własny, nie jeden zresztą, jest lekarzem i mówi, że praktycznie co, co nie patrzy na osobę czterdzieści pięć plus i szyszynka zwapniona. Więc tutaj warto, jest wpis na blogu, warto zrobić coś.
You're the West Side.
Dobra, dobra, dobra. Tutaj będzie.